Nastrojowe pejzaże, wtopiona w nie architektura, piękno otaczającej nas przyrody i niesamowita gra światła. To wszystko można znaleźć na wystawie prac malarskich młodego artysty kozieniczanina Andrea Bocedi. Jego prace od piątku 26 kwietnia możemy oglądać w siedzibie Głównej Biblioteki Publicznej.
To jest pierwsza wystawa w naszej zmodernizowanej bibliotece. Wystawa wyjątkowa, bo też chcieliśmy pokazać, że takie nowoczesne wnętrze można połączyć z malarstwem, malarstwem olejnym, którym nasz artysta zajmuje się od 2019 roku. Jesteśmy zachwyceni z kilku powodów. Przede wszystkim powód najważniejszy to, że nasz artysta jest kozieniczaninem. Więc to jest dla nas coś bardzo ważnego, bo chcielibyśmy, żeby nasza biblioteka była właśnie miejscem też dla naszych twórców.
Podczas wernisażu dyrektor biblioteki zdradziła też, jak doszło do zorganizowania tej wystawy.
Odwiedziła nas mama artysty, która przyszła i przekazała nam kilka prac. Pokazała kilka prac na swoim telefonie. Już od samego początku byliśmy zachwyceni, ale poprosiliśmy o jedną bardzo ważną rzecz. Zaprosiliśmy bezpośrednio artystę, żeby mógł obejrzeć wnętrze, poczuć się dobrze w naszej bibliotece i tak naprawdę podjąć decyzję, czy chce pokazać swoje prace właśnie u nas.
I udało się.
I udało się, i oto jesteśmy i możemy podziwiać te wspaniałości.
Wystawa malarstwa Andrea Bocedi nosi tytuł Trzy strony Europy i ukazuje piękno naszych rodzimych krajobrazów, ale także klimaty gorącej włoskiej Toskanii czy chłodniejszej Szkocji. Autor prac urodził się w Kozienicach w 1989 roku. Malarstwem olejnym zajmuje się od 2019 i jak nam zdradził, od zawsze interesuje się fotografią, natomiast malować zaczął przez przypadek.
Pewnego dnia znalazłem w internecie taki film instruktażowy, na którym właśnie pokazywano, jak się maluje obrazy olejne i stwierdziłem, że mógłbym w zasadzie spróbować. Nie jest to taka straszna rzecz, nie wiadomo jak skomplikowana, jak to się przedstawia, prawda? Zwłaszcza, że miałem od zawsze zainteresowania, skłonności właśnie plastyczne.
Następnie przyszła fascynacja dziełami XIX-wiecznych mistrzów malarstwa, m.in. Janem Stanisławskim czy Ferdynandem Ruszczycem. W 2022 roku Andrea podjął dwuletnie studia podyplomowe na ASP w Krakowie na Wydziale Malarstwa. W swoim dorobku ma prawie 300 prac. Na swojej pierwszej indywidualnej wystawie w bibliotece prezentuje ich ponad 60. Dobierał je tematycznie.
Pejzaże to jest moje główne zainteresowanie.
Poza tym też lubię malować martwą naturę, czy też jakieś obrazy, gdzie pejzaż powiedzmy jest w kontekście, ale to myślę, że z czasem coś więcej będę mógł pokazać.
Podczas uroczystego otwarcia, po przedstawieniu sylwetki artysty i podziękowaniach przyszedł czas na wymianę upominków. Na ręce dyrektor Moniki Pióreckiej Andrea wręczył jedną ze swoich prac. Był też upominek od pracowników biblioteki dla artysty. Nie zabrakło też podziękowań dla pracowników placówki, w tym dla Eligiusza Szewczyka, za pomoc i wsparcie przy tworzeniu wystawy. Trzy strony Europy będzie można oglądać przez najbliższe 3 tygodnie. Zachęcamy do zapoznania się z pracami tego młodego artysty.